Będę z wami całkowicie szczery. Lubię Tokyo Ghoula. Pomijając fakt, że w duszy nadal jestem edgy teenagerem, to nie należę raczej do jego targetu. Jednak obejrzałem całe 4 sezony anime. 2 razy i planuję trzeci z uwagi na projekt, jakim się zajmuję. Do tej pory zebrałem wszystkie mangi, jakie są dostępne w polskich sklepach i zainspirowałem się główną postacią, zmieniając swój kolor włosów. Więc raczej nie będzie dla was zaskoczeniem, gdy powiem, że byłem podekscytowany, gdy dowiedziałem się, że ta gra wychodzi. I dodatkowo Bandai Namco chce zmieścić w jednej grze 4 sezony anime? Będziemy do tego wracać. Sam fakt, że zdecydowano się na podejście Dynasty Warriors miał sens. W końcu w oryginalnym materiale też się walczyło z hordami przeciwników. I wszystko było ładnie i pięknie, dopóki nie wyszedł drugi trailer. Bo jeśli gra będzie się mocno reklamować rozgrywką sieciową, to single player oberwie mocno po dupie. I wiecie co? Kupiłem grę premierowo i będąc szczerym, chciałem jej dać szczerą szansę. W końcu Bandai Namco niedawno wydało Code Veina, które przecież jest wychwalane na prawo i lewo. I teraz chyba nie mogli walnąć takiego babola, prawda? Niestety potem przypomniałem sobie, że Jump Force istnieje. I od momentu pierwszego wejścia w tryb fabularny do jego końca straciłem całą wiarę w Bandai Namco. Od początku zaznaczam, że ta recenzja dotyczy przede wszystkim rozgrywki dla pojedynczego gracza. Nie miałem okazji zapoznać się z grą sieciową z uwagi, że nie posiadam PlayStation Plusa. I po drugie, uważam, że jeśli gra nie jest w stanie mi się spodobać w single playerze, to multiplayer tego nie zmieni. Skoro mamy to już za sobą, zanurzmy się wspólnie w tym bagnie. Zacznijmy od małego porównania. Jeśli anime zdradziło mangę, ucinając wątki i nieraz całe chaptery oraz zmodyfikowało pod siebie historię, to ta gra wykonała na anime morderstwo z premedytacją. Historia co prawda zawiera się od pierwszego odcinka anime do ostatniego, ale jest tak pocięta, że na dobrą sprawę mogłoby jej nie być wcale. Tylko ktoś tak pojebany jak ja, który przeczytał całą mangę, obejrzał dogłębnie całe anime i miał jakąkolwiek nadzieję co do tej produkcji, jest w stanie wyciągnąć sens z tej prezentacji. Bo jak firma, która ma takie budżety na gry, zamiast użyć scenek z anime od studia, z którym współpracuje od lat, używa screenów z tego samego anime! Dodatkowo cały pierwszy sezon jest sprowadzony do walki z Yamorim. Taki mały spoiler. Będę szczery, jeśli to by była moja pierwsza interakcja z Tokyo Ghoulem, raczej bym nie sięgnął po anime ani po mangę. Jedyną dobrą rzeczą, jaką jestem w stanie powiedzieć na temat tej jebanej katastrofy, jest fakt, że Black Reaper Kaneki miał więcej screen time'u niż w anime. To na plus.
Nie zdziwię was, gdy powiem, że grafika i animacje to istne kagune w oczodu. Grałem na PS4 Pro i do teraz nie jestem w stanie wyjść z podziwu, jaka ta gra jest brzydka. Rozumiem ograniczanie resursów, by otrzymać dobry framerate czy dla lepszej optymalizacji, ale oszczędzając na prezentacji historii nie macie żadnego usprawiedliwienia! Dodatkowo mogę dodać, że próżno szukać soundtracków w internecie. Dlaczego? Bo gdy chciałem sobie przypomnieć, jakie to były tracki, internet rozłożył bezradnie ręce. Swoją drogą, zupełnie abstrahując od samej recenzji, czy tylko mi się wydaje, że ta gra nie miała praktycznie żadnego rozgłosu? Jasne, były trailery i oddani fani tworzyli content wokół tego, ale poza tym hype dość szybko opadł i potem już nie wstał. Nawet teraz, gdy gra jest raczej wyśmiewana, a Bandai Namco siedzi cicho. Normalnym by było, żeby firma chwaliła się tym, jak dany tytuł się sprzedał w pierwszym miesiącu, ale jednak kompletna cisza. Drogie Bandai Namco, chciałem tylko przypomnieć, że coraz bardziej przypominacie mi Index Corporation. Pod tym względem, że topicie się w morzu własnych złych decyzji i własnej chciwości. Tylko że w waszym przypadku wątpię, że znajdzie się kolejna Sega, by was uratować. Wracając jednak do recenzji, tak, gra ma najbardziej generic soundtrack, jaki da się znaleźć. Nieraz kompletnie dziwny i antyklimatyczny, nic dziwnego, że się nie spieszą z jego wydaniem. Wow, naprawdę nie postarali się przy tym dodatku do Code Veina. Poza faktem, że ta gra ma pełną cenę tytułu AAA. Czy mogę zabrać chwilę, by rozchodzić swoje zażenowanie dotyczące gameplayu? Nie? Okej. Do wyboru mamy trzy typy gameplayu: Ghoul, Inspektor i Abominacje. Główną różnicą między nimi jest to, jak odnawiają swoje zdrowie, jakiego typu uzbrojenia do walki używają, ale poza tym to dokładnie to samo. Ghule używają swojego kagune, zależnie od postaci, na przykład Hayato używa skrzydła, z którego wystrzeliwuje kryształy, Tsukiyama używa ostrza z prototypa, a Kaneki zapytał Naruto, czy Kurama pożyczy mu swoje ogony. Warto też dodać, że po każdej egzekucji odzyskują zdrowie. Natomiast inspektorzy używają broni białej oraz pistoletu. Mają też dostęp do granatów wszelkiej maści oraz apteczek, dzięki którym odzyskują zdrowie. Quinx natomiast to all-in-one, tylko że przynajmniej dla mnie zebrali wszystkie najgorsze cechy z obydwu trybów. Oczywiście w przypadku każdego z tych typów mamy ruchy specjalne oraz przebudzenia, które wzmacniają postać na krótki czas. Oczywiście, co to za Dynasty Warrior Clone bez Lock-ona, który posysa dość mocno. Natomiast jeśli chodzi o poziomy w historii, to przechodzimy przez różnego typu budowy, budynki, ścieki i wszelkie inne kolorowe i kreatywne lokacje, bijąc hordy przeciwników, których mamy na strzała, a od czasu do czasu pokaże się też ktoś na trzy strzały.
Za każdym razem po ukończeniu danej sekwencji jest nam dawana ranga od C do SSS, co na koniec daje nam punkty do naszej online'owej rangi. I to w sumie tyle. Jeśli brzmi to nudno, to macie rację. Całe szczęście da się ją ukończyć w 6 godzin. Nie żartuję. Zapłaciłem 40 zł za każdą godzinę taprania się w tym. Brak mi słów. Wszyscy dobrze wiecie, co mam do powiedzenia. Żałuję cholernie, że rzuciłem się na tą grę. Problem tej gry nie leży w samym założeniu, bo Tokyo Ghoul potrzebuje pełnoprawnej adaptacji do świata wirtualnej rozrywki interaktywnej, ale nie w takiej formie. Dlaczego by nie zrobić czegoś podobnego do Ultimate Ninja Storma? Walki 1 na 1 z kombosami, kombinacjami ruchów i ultimatywnymi atakami. Albo slasher typu DMC czy Bayonety, w których też się walczy z hordami przeciwników, wbijając coraz to wyższe rangi i bycie stylish. Albo nawet wasz własny pieprzony God Eater 3. Ach! Czemu ja kupiłem ten badziew, a nie to? W wielkim skrócie Bandai Namco znowu spieprzyło sprawę i ja jako konsument jestem niebywale zawiedziony. I powiem to po raz pierwszy, jeśli chodzi o Tokyo Ghoula, ale naprawdę, jeśli chcecie wyciągnąć coś dobrego z tej franczyzy, anime to znacznie lepsza opcja. Teraz pozostało mi tylko podziękować wam za oglądanie i zaprosić was na kolejne materiały. Trzymajcie się cieplutko i do następnego razu.